I witam was serdecznie w kolejnym, ale to kolejnym odcineczku z Assassin's Creed. Assassin's Creed Unity. Mamy tu różne zagadeczki, nie zagadeczki, ale chyba mam ochotę sobie pobiegać ze znajdźkami. Dlaczego tak? Ze względu, że dzisiaj dopiero to odpaliłem i mam ochotę sobie odpocząć. Czuję się troszeczkę gorzej fizycznie i nie mogę się rozchorować, bo jutro przyjeżdża do mnie moja ukochana i nie mogę się rozchorować. Tak, więc muszę dzisiaj w miarę się trzymać, a nie chcę też siedzieć, nic nie robić, więc Asasynek to jest piękne, myślę, piękna sprawa, żeby dzisiaj tutaj wejść. Mamy chyba wszystko, nie? Ja. Pozbieramy znajdźki, porobimy rzeczy, co tam damy radę. Nie chcę tego komentować. Chciałem skoczyć po tą kokardkę, a on nie chciał tam się zrobić nic. To nie ja, to nie ja. No dobra, jeszcze raz. Runda druga. 1-0 dla grawitacji. Tyle wam powiem. No niedobrze, niedobrze. No, troszeczkę tutaj się nie słuchasz mnie, mój kochany Arno. Dobra, zacznijmy teraz. Mam tu w ogóle skomentować? Bo on znowu tam nie chciał skoczyć. I serio wam mówię, ja skoczyłem, on nie. No żeż kurde, no <laughs> dajcie mi pograć dzisiaj. No, <laughs> 2-0 grawitacja. Ja rozumiem, jakby to była jakaś ciężka, wiecie, rzecz do zrobienia. Tak, nie mogę być chory na weekend. Nie ten weekend, następny sobie chorujmy. No i tak od razu. Kurde, mogę tak zrobić od razu, a nie się pierdzielić. Wiecie. Z moim tutaj zabawą. A tam są chłopaki. Ciekawe, co oni tam robią. Nie ma tu skrzynki. To jest pod ziemią. Chociaż nie jest pod ziemią.
Nie ma dźwięku!
Ça n'annonce rien de bon, ça.
Muszę pamiętać, że mam ciężką broń i walka nie jest taka prosta, jak się może zdawać. Oj, kurna, skichałem już. No dobra, jest spoczko, jest fajnie. Co możemy dzisiaj porobić? Są tu punkciki do zebrania. Myślę, że tak ten odcinek na spokojnie, może w kolejnym coś więcej. Tak nam, ja w ogóle tak połowicznie gram w tego Asasyna, że wiecie, że fajnie było go przejść, ale czy go zapamiętam na dłuższe czasy? Właśnie i bardzo połowicznie. Grałem po troszku, po troszku, po troszku, po troszku, po troszku.
Dans quel Je ne crois pas vous connaître.
Nie tak.
Et gardez vos mains par devant.
Nie tak jak większość asasynów, że ja się wczuwam, lecę tutaj połowicznie, po troszku, po troszku, po troszku, nie? I potem człowiek zakręcony jest. O, jeszcze skrzyneczka się trafiła.
Sale modéré! Citoyen, plus de gestes!
Problem, problem. Dobra. Weźmy kolejną skrzyneczkę tutaj. Jakbym mówił troszeczkę mniej, troszeczkę ciszej. Wybaczcie mi. Kurde, serio? Wybaczcie mi to.
Gilbert, non. Où est passé le meurtrier? Allez, répondez!
Muszę moje gardło chronić jak najbardziej teraz przed weekendem. Ja zawsze mam tego pecha, jak ja na coś czekam, jakiś weekend ma być zaplanowany z kimś czy coś. No zawsze coś mnie chce dopaść, nie?
Où sont les objets de valeur? De toute...
I się wydaje, że teraz też tak będzie, ale no, mam nadzieję, że nie.
Où tu vas? Moi aussi je veux jouer! Et je connais un bon jeu! Arracher la tête du crétin! Qu'est-ce qui s'est passé ici?
No skichałem, no te zamki dzisiaj mi nie wchodzą, nie?
Ah ah!
C'est mon devoir de patriote. Personne ne m'échappe.
Oj, nie komentuję, mam jeden wytrych. Pięknie. Dobra, musimy kupić wytrychy, to na pewno. Bo nie pociągniemy długo na jednym wytrychu. Ej, ten budynek jest zepsuty, on nie ma w środku nic. Dobra, jest tam 20 tysięcy, ale nie wiem, czy my w ogóle kasy jeszcze potrzebujemy. Powiedzmy, że to wyszło nawet nieźle, powiedzmy. Tam jest zejście w dół, dobra, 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 bo już tak rozkminiałem. I po jakiego czorta jest to tak na dole? Brrr, dobra, trzeba wejść na tą lokację tutaj. Ej, tu nie ma nigdzie wejścia? Dobra, można z drzewa wejść. Bamber, bo. Dobra, biegniemy dalej, póki nas nie widać. Czekaj, bo to wychodzi poza miasto. Nie, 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 nie. To ma być tutaj. Cały czas tutaj, tylko z drugiej strony jest pewnie. I chyba na zewnątrz. I mamy tutaj gdzieś jeszcze do zabrania herb.
Et très curieux.
Nie widzieliście mnie.
Rattrapez-le!
Dobra. O, kurde! Ty, tego nie widziałem.
Bien essayé, mais je vais t'attraper. Qui est-ce qui t'a tué, toi?
Dobra, mamy tu jedną z rzeczy. Teraz to się mogę łatwo zdradzić tutaj. Nie, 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 tak nie można.
Il se passe quelque chose.
I to jest tak, na górze, no tak myślałem. Ale ładne tam miasto jest i nam mi nie dadzą dojść, nie? Chociaż nie wiem. Dzwon alarmowy tutaj się znajduje, tak, dobrze wiedzieć. No, damy radę, damy radę, dobra. Hepsia. No dawaj.
Tu ne m'échapperas pas!
Dobra, zabierzmy kolejną skrzyneczkę.
Nie jest źle, myślę, że większość tutaj mamy tę misję, tu współpracy, wiem, tam ktoś mi proponował z was ten, ale właśnie, czy ja to muszę zrobić? No właśnie nie, Jakobinów. A zagrajmy w to, zobaczmy, jak to w ogóle wygląda, bo tak kurde omijam te wszystkie misje, a może jednak są to wartościowe rzeczy, które warto zrobić. Pierdziele bez sensu, ale za to słuchacie. No.
Jacobins, c'est à votre tour de verser votre sang.
Théroigne de Méricourt, une révolutionnaire assoiffée de vengeance.
Il y a eu la déclaration des droits de l'homme. Qu'en est-il de ceux des femmes?
Robespierre t'a déclaré ennemi de l'État à Catane. Tu n'as aucun droit.
Les Jacobins ne la portaient pas dans leur cœur. Ils ont failli la tuer à coups de fouet.
La terreur prend fin ce soir.
Gardez la dernière balle pour vous et tâchez de mieux viser que Robespierre.
C'est tout ce qu'il reste des Jacobins, le parti radical qui a soutenu la terreur. La semaine a été dure. Maximilien Robespierre, chef de file des Jacobins, est mort la veille.
Le tunnel est prêt. Bien.
Les Jacobins se préparent pour leur baroud d'honneur et comptent fuir Paris. Infiltrez la planque des Jacobins et mettez fin à la terreur.
Okej. Nie kupiłem niestety rzeczy.
La planque est trop bien gardée pour que Théroigne et ses alliés puissent y pénétrer. Voyez ce que vous pouvez faire.
Je te tiens! Tu ne peux pas te cacher!
Il y a quelqu'un?
Viens ici! Je vais te rattraper! Oui! Tu cours bien pour un lapin, mais je suis rusé comme un renard! Mais qu'est-ce que... Tu es à moi! Je suis toujours là!
Viens ici! Tu demandes gentiment, je te...
Ya!
Renforcer ses défenses. Cette foule ne va pas.
Faites le tour et déséquilibrez-le. Méfiez-vous de lui!
Nie mogę ruszyć się! Ja pierdzielę, chciałem go zabić.
La force des baïonnettes, vous allez bientôt la sentir, vermine.
Qu'est-ce qui a pu t'arriver, toi?
Vous pouvez compter sur moi. Je vais t'écraser!
Tu vas payer ça! C'est impossible, j'étais juste derrière.
Ensemble, sale charogne!
Qu'est-ce que... Encore. Malédiction.
Można by to pewnie zrobić lepiej. Bardziej klarownie, ale... Dobra, eskortuję ją, jeżeli to jest ona.
Merci, mais j'ai une dernière faveur à vous demander. Trouvez les souterrains et tuez ces Jacobins avant qu'ils ne s'échappent.
Attention, il en reste là-haut.
Arrête-toi, toi là-bas! Ha, je t'ai eu.
Hey, toi là-bas! Halte!
Allez, montre-toi.
Czy co, męczy mnie trochę ta broń, że jest taka wolna jednak. No, jednak mnie trochę męczy. Chyba sobie dostosujemy tutaj troszeczkę szybszą broń już. Aha, anonimowość, no dobra.
Je vois, il y a un tueur quelque part. Là! Bon sang, je ne dois pas le perdre! Oh, tu ne me perdras pas! Ouvre l'œil, il se passe quelque chose. Ensemble!
Ah, là-bas! Que s'est-il passé? Bon sang! Mais où est-il? Pour la Révolution!
Allez, montre-toi.
Je vais t'attraper et je vais...
Vous devez trouver l'entrée des souterrains.
Ciekawa misja.
Descendez dans les souterrains et éliminez les chefs jacobins.
Il y a bien eu un bruit.
Ciekawa misja, nawet w miarę długa. Ciekawe, czy w ogóle coś dostaniemy za to oprócz pieniędzy. Kurna. Nie mam wytrychów. No drzesz, kurna, no nie, nie zrobię tej misji bez tych wytrychów pewnie. Chociaż może tędy? Czy tędy powinno się udać?
Les Italiens nous ont promis... Viens ici, Elastico! Je vais
Ja wszystkich nie zabijam, tylko niektórych.
Tu essaies de me distancer? Je viens de te mettre en pièces, crétin!
No, zaciął się, zaciął się.
Très bien, vous les avez liquidés. Maintenant, quittez ces égouts.
Il va se fatiguer, continuez! Attrapez-le!
Spierdzielamy, bo oni nas tutaj rozpierdzielą, nie? Naprawdę, zabiją nas, zabiją nas wszystkich. Tunele, kurde, się zrobiły. No już mnie nie ma widać, no.
Les Jacobins n'ont jamais repris le pouvoir en France. En partie grâce aux assassins.
Okej, mogłem zdobyć więcej rzeczy za to. Dobrze wiedzieć. Ale ciekawe, jak ta misja tu wpływa na cokolwiek. Wykonano po prostu. Okej, czyli tę misję po prostu warto wykonać. Nie mam najlepszego wyniku, ale mam wykonane. To już jest dla mnie coś. Dobra, muszę wejść na górę. No i zobaczymy, co dalej. Zobaczymy, co dalej. Może coś jeszcze zbierzemy. A, ja myślałem, że tutaj będzie zeskok, ale to jest po prostu... Ale to nie jest to, co myślę. Zlikwiduj swój cel. I to jest dobra misja na dzisiaj, bardzo spokojna. Sklepik od razu i musimy kupić, wiecie co.
Où sont les objets de valeur? De toute manière, je le récupère au Coupez-lui la route! Ne vous pressez pas, laissez-le s'épuiser. Tu aurais mieux fait de suivre les aristos en Angleterre.
Dobra, ja chciałem zmienić ten miecz, nie? Tak jak mówiłem, na miecz. Ten może ten najlepszy, co wyszedł. Dobra, mamy ten mieczyk. Będziemy po prostu szybciej atakować, co chyba się przyda. No, proste zadanie. Wyeliminować prosty cel, szybki cel. Będzie dobrze. O, jeszcze skrzyneczkę przy okazji zobaczymy.
Petit ne rapporte pas d'argent dans ce voyage. Il se contentera de navets.
Nie ma tu nic wokół, nie ma tu nic ten. A wiecie co, jeszcze podskoczymy do sklepu na koniec odcineczka i myślę, że wtedy skończymy. Wiem, może krótki odcinek miałem robić dłuższy, ale nie wiecie, ile mi się w życiu teraz dzieje. Tak dużo rzeczy, że mam po prostu zwałę na czasie i też chęci chodzi, żeby większe mieć. Teraz jestem na przykład zmęczona, to jakby gorzej się czuję, bym w ogóle się położył. No ale muszę coś zrobić i wiecie. To nie jest tak, to nie jest tak.
On ne voit pas ça tous les jours.
Mówię, najlepiej bym teraz się położył i już se spał, nie? Ale nie mogę, bo muszę coś nagrać, muszę coś przerobić, muszę coś wysłać. Dobra, ja was żegnam, do zobaczenia wkrótce, cześć!